Jestem tatą i mam dwie wspaniałe córki. Jednak widząc, co się dzieje dookoła, widzę ojców, tatów, tatusiów, jakby to nie nazwać, różnego kalibru. I widzę, niektórzy mają problem sami ze sobą, nie potrafią się odnaleźć w obecnej sytuacji, ponieważ rola taty zmieniła się diametralnie od 100-200 lat. Kiedyś ojciec to była instytucja, która wychodziła do pracy, która miała obronić kraj, chodziła na wojny, umieraliśmy jako ojcowie młodo i nie uczestniczyliśmy bezpośrednio w wychowaniu dzieci, ponieważ to była rola kobiet. Zajęcie się domem i wychowanie dzieci. Emocjonalność, przywiązanie, to wszystko było związane z kobietami. Jednak pod wpływem czasu, pod wpływem zmiany społeczeństwa te role się zmieniają, ponieważ my ojcowie jesteśmy obecni w domu, ale nie wszyscy potrafią sobie i siebie odnaleźć w obecnej nowej sytuacji. Nie mieliśmy dobrych przykładów od naszych ojców, którzy albo popadali w nałogi, albo byli ciągle poza domem, pracowali na jeden, dwa etaty, zajmowali się swoimi jakimiś hobby, jakimiś pasjami, tylko po to, żeby uciec od swoich zadań, które mieli w domu. I my nie mieliśmy dobrych przykładów. Dzięki temu jesteśmy jakby z czystą kartką, którą musimy sami zapisać. Jak do tego podejść, jak to zrozumieć i co robić, będąc ojcem. Ja zawsze rozmyślam na zasadzie najpierw zacznij od siebie. Nie możesz dawać przykładu innym, czy to będą twoje dzieci, czy nawet inne osoby w twoim otoczeniu, jeżeli sam nie jesteś osobą, za którą możesz ręczyć, jeżeli nie jesteś pewny siebie, jeżeli nie znasz swoich dobrych stron, nie znasz swoich słabych stron, więc pierwszym aspektem, którym powinieneś się zająć, to jesteś ty sam. Drugi aspekt to jest twoje odbicie w lustrze. Zastanów się, jak twoje dziecko widzi ciebie. Czy widzi ciebie tylko uśmiechniętego, który pokazuje się jakby z najlepszej strony, ale nic z tego nie wynika, ponieważ to nie jesteś ty, nie pokazujesz siebie, nie pokazujesz swoich pasji, swoich zainteresowań, całego siebie, całej okazałości. Podzielisz się swoimi rozmyśleniami, tym, co cię boli, co cię trapi, jakie miałeś problemy w pracy, a nie tylko haha, hi, hi i bawisz się z dzieckiem lub po prostu wychodzisz i masz wszystko w poważaniu. To, jak cię widzi twoje dziecko, wpływa bezpośrednio na to, kim będzie to dziecko, jakie będzie przyzwyczajenia, nawyki.